Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Ty, moje dziecko, nabieraj mocy w łasce, która jest w Chrystusie Jezusie. A to, co usłyszałeś ode mnie za pośrednictwem wielu świadków, przekaż zasługującym na wiarę ludziom. Oto Słowo Boże.
Wzywam Pana w moim utrapieniu. Wołałem do mojego Boga. I głos mój usłyszał ze swojej świątyni.
Chrystusa, Pana naszego.
Druh Andrzej Białek, komendant gminny Związku O S P R P w Sokolnikach, złoży meldunek prezesowi zarządu Oddziału Powiatowego Związku O S P R P w Wieruszowie druhowi Januszowi Pietrzakowi.
Druhu prezesie, dowódca uroczystości, komendant gminny, naczelnik O S P w Walichnowach druh Andrzej Białek melduje jednostki Straży Pożarnej na gminnym święcie pożarnictwa oraz na święceniu i przekazaniu samochodów pożarniczych.
Druhowie, zaproszeni goście, szanowni państwo. Spotykamy się dzisiaj z okazji obchodów Gminnego Dnia Strażaka połączonego z poświęceniem i przekazaniem samochodów ratowniczo-gaśniczych dla jednostek O S P Walichnowy i O S P Tyble. Na uroczystości zorganizowanej przez Zarząd Oddziału Gminnego Z O S P R P w Sokolnikach wspólnie z Gminą Sokolniki pragniemy jak co roku podziękować całej braci strażackiej za trud i poświęcenie włożone w ratowanie życia ludzkiego i mienia oraz uczcić pamięć naszych zmarłych druhów strażaków. Pragnę wam za to wszystko serdecznie podziękować, za wierność naszym tradycjom oraz za dążenie do nowoczesności.
Prośmy o błogosławieństwo Boże dla tych pojazdów i tych, którzy <clears throat> nimi się będą posługiwać.
Wójt gminy Sokolniki przekazuje jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Walichnowach średni samochód ratowniczo-gaśniczy Mercedes Atego piętnaście trzydzieści. Niech ten samochód służy poprawie bezpieczeństwa pożarowego mieszkańców gminy Sokolniki, powiatu wieruszowskiego, a w razie potrzeby także województwa i kraju. Podpisał wójt gminy Sokolniki Sylwester Skrzypek.
Prosimy, żeby samochód służył tu społeczności lokalnej, ponadlokalnej. Dbajcie o niego jak o własną rzecz.
Dziękuję. Jest mikrofon.
Co? Drugi jest kierowca? Naczelnik to dostaje cały sprzęt, a kluczyki dostaje tylko kierowca, bo kierowca tylko tym się posługuje, naczelnik tym się nie posługuje.
Daj na to mikrofon.
Życzę, żeby służył, ale tylko na manewry i na wyjazdy paradne, a y, do pożaru, żeby wyjeżdżał jak najrzadziej. Również życzę, aby służył wam i społeczeństwu.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję za przekazany samochód w imieniu całej jednostki. Będziemy się starać, aby ten samochód był zawsze mobilny, sprawny i należycie konserwowany. Również zapewniamy, że będzie służył do akcji i każdego dnia i nocy był mobilny. Nie zawiódł nigdy nas w akcji.
To gratulujemy. Bardzo serdecznie, niech służy.
Dziękuję.
Druhowie strażacy, co prawda nie nowy, ale w pełni sprawny, prawie jak nowy. Przekazujemy wam tego Forda. Niech służy społeczności Tybli, ale również i gminy Sokolniki.
No nie, bo nie straszne.
Ja również życzę, że no, pomimo, że nie nowy, ale żeby był zawsze sprawny, gotowy do akcji ratowniczej, wspomagał oczywiście ten duży, nowy samochód w Walichnowach.
Dziękujemy bardzo.
Wszystkiego najlepszego.
Ale drapła kluczyków. Ojej, ojej, oj.
Cały pakiet.
Życzę, aby służył ten samochód wam przede wszystkim do celów prewencyjnych, a jak najrzadziej do ratowniczych. Samych szczęśliwych powrotów.
Dziękuję.
Instytucjom i osobom, które poczyniły starania o pozyskanie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego marki Mercedes dla O S P Walichnowach i używanego w pełni sprawnego pięcioletniego samochodu dla O S P w Tyblach. Szczególnie, szczególnie pragnę, prze, przepraszam bardzo, w Tyblach. Szczególnie pragnę podziękować Radzie Gminy Sokolniki za przekazane środki finansowe na zakup samochodu oraz panu wójtowi Sylwestrowi Skrzypkowi za wsparcie naszej jednostki przy zakupie nowego pojazdu pożarniczego. Równocześnie zapewniam Państwa, że będziemy się starać, aby samochody były zawsze gotowe do akcji i dobrze służyły społeczeństwu wsi Walichnowy i Tyble oraz gminie Sokolniki i powiatu wieruszowskiego.